Co się zmieni, gdy przestaniesz uciekać od siebie? Ludzie często uciekają od siebie samego, czyli mają jakieś cele, marzenia, coś, co chcą zrobić i uciekają od tego, boją się tego, wolą tego nie robić, wolą nie iść w tamtą stronę, bo tam coś mnie spotka złego, coś tam się wydarzy i będę później żałował, albo może to nie jest dla mnie tak naprawdę, może mi się tylko wydaje, że ja to chcę. Więc ludzie mają bardzo powierzchowny sposób rozumowania ogólnie. Dlaczego? Dlatego, bo tak zostali nauczeni w szkołach. Szkoły nie uczą głębokiego sposobu rozumowania. Szkoły uczą cię przez całe życie tego, byś myślał tak jak inni i w sposób niezwykle płytki, powierzchowny. Byś interesował się rzeczami błahymi. Byś interesował się na takim głębszym poziomie podświadomości światopoglądem materialistycznym. Czyli byś widział jakieś elemenciki i na nich się skupiał. Tu chodzi o oddalenie cię od potężnej wizji, od myślenia w sposób wizjonerski, futurystyczny, przyszłościowy.